Dzień dobry, ja się nazywam Zdebelak Łukasz, jestem psychologiem, psychoterapeutą w nurcie poznawczo-behawioralnym. Na co dzień pracuję w szpitalu psychiatrycznym, mam też swój własny gabinet e, terapeutyczny. Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o zaburzeniu, jakim jest O C D, czyli tak zwana nerwica natręctw, e, zaburzeniu obsesyjno-kompulsyjnym. E, jeśli mówimy o tego typu e, nerwicy, no to pojawiają się tam obsesje, czyli jakieś natrętne myśli, które niekoniecznie um, są korzystne dla osoby odczuwającej je. Na przykład e, matka, która ma dziecko, e, doświadcza takich obsesji, że dźgnie je nożem. Jednak to są tylko i wyłącznie myśli. E, I teraz zauważ, co się dzieje, czyli podstawa e, w, w tym zaburzeniu jest to, że osoba, która doświadcza go, ma też, e, wierzy w to, że e, myśl równa się działanie, bądź myśl równa się zdarzenie. Czyli jeśli mam myśl, że dźgnę nożem własne dziecko, no to e, jakby automatycznie równam to z działaniem. Czyli e, pierwsze co, jeśli mówimy o nerwicy, no to przyglądamy się przekonaniu, które mówi o tym, że myślenie niekoniecznie znaczy działanie, bo osoby doświadczające tego mają po prostu w, gdzieś na pewnym poziomie w swojej głowie to, że myślenie równa się działanie, bądź myślenie równa się zdarzenie. I e, zdarzenie, czyli na przykład jak pomyślę sobie, że e, będę leciał samolotem i będzie katastrofa lotnicza. I teraz to jest właśnie my, e, przekonanie typu myślenie, zdarzenie. Myślę o czymś i do tego dojdzie. I teraz, e, kiedy odkrywamy z klientem ten poziom, czyli że e, myślenie niekoniecznie równa się zdarzenie bądź działanie, to już jest, to już jest dużo, bo wtedy możemy sobie wprowadzić eksperymenty, czyli po prostu zobaczyć, czy aby na pewno jest tak, że um, kiedy ja sobie o czymś pomyślę, to do tego dojdzie. Bo jeśli mam przekonanie, że myśl równa się działanie, no to prosty eksperyment. Spróbuj za pomocą swojego myślenia zgasić światło, tak? To jest bardzo prosty eksperyment, który fajnie można wprowadzić na samym wstępie. Jeszcze nikomu do tej pory się to nie udało, przynajmniej, przynajmniej u mnie na sesji. Jeśli Ci się udało, no to koniecznie napisz do mnie.
Bądź myślenie równa się zdarzenie. Tak? To jest ta, ta druga opcja, czyli albo myślenie działanie, albo myślenie zdarzenie. Czyli jeśli pomyślę sobie o czymś, na przykład pomyślę sobie, że ktoś z moich bliskich ma wypadek samochodowy i, i wierzę na, na pewnym poziomie swoich przekonań, że do tego wypadku faktycznie dojdzie. I teraz co się pojawia, no to ja będę musiał wykonać jakiś rytuał, bo to jest przymus robienia po prostu tych rytuałów, żeby ten lęk sobie zredukować. Czyli jak ja mam na przykład e, rytuał typu cofania w myślach, bo to też się czasami pojawia, na przykład mówię sobie cofam, albo rytuał liczenia, czyli na przykład liczę sobie do stu e, po liczbach nieparzystych, typu jeden, trzy, pięć, siedem i tak dalej, i tak dalej. I to mi e, redukuje lęk. Więc jak coś działa, ja wierzę, że to działa, no to ja to powtarzam. Jak, jak mi to ma zmniejszyć emocje, no to e, ja to po prostu powtarzam, bo to działa. I teraz e, wyobraź sobie, że masz na przykład obsesje e, dotyczące, dotyczące mycia, tak? I są osoby, które e, gdy pojawiają się te natrętne myśli, że mogą się czymś zarazić e, poprzez e, nie wiem, dotknięcie czegoś, bądź poprzez e, uścisk dłoni, no to koniecznie, żeby zredukować to napięcie, myją, szorują, myją, biorą prysznic ileś tam. I jeśli na przykład każdy z nas czasami doświadcza takich obsesji, typu e, pewnie miałeś, e, sprawdzałeś, że czy żelazko jest włączone, czy zamknąłeś drzwi, czy mm, wyłączyłeś światło w aucie. To są obsesje, to są e, pewnego rodzaju sprawdzanie, tak? Sprawdzam, czy coś, um, czy coś zrobiłem, czy nie. Ale to jeszcze jest niegroźne, bo dopóki to nie dezorganizuje jakoś twojego życia, nie sprawia, że po prostu większość swojej aktywności, swojego czasu po prostu poświęcasz na to, no to to jest w porządku. Dopiero problem zaczyna się, jak te rytuały jakoś tobie szkodzą, bądź po prostu dezorganizują ci życie. Czyli na przykład nie możesz wyjść w, nie wiem, do pracy, bo po prostu bierzesz prysznic, bo się myjesz tak długo, że odpada, odpada, żebyś wyszedł po prostu wcześniej, tak? Czyli nie wiem, myjesz dłonie, tak? Liczysz w myślach, cofasz myśli. To jest właśnie to, czego doświadczają osoby z O C D.
Teraz e, też co istotne w tym wszystkim, czyli te rytuały, których, e, które wykonują, nie pozwalają spotkać się z tym lękiem. Spotkać się w sensie przeżyć ten lęk. Dopóki ja mam jakieś e, rytuały, no to ja wierzę, że tylko dzięki nim ten lęk mogę sobie obniżyć. Czyli jak ja wierzę, że się czymś zarażę, a obniżę sobie ten lęk poprzez mycie rąk, no to ja to robię, bo, e, no bo po prostu to działa. W tym sensie działa, że e, mi ten lęk zmniejsza. I teraz kluczem do e, O C D, do leczenia O C D jest po prostu um, tak zwana ekspozycja, czyli wystawienie się na te, e, na te czynności, na te e, myśli, które, które budzą lęk, czyli ale już bez rytuałów. Bo ja wtedy tego lęku mogę doświadczyć, ale też mogę zobaczyć, że e, raz, że mogę go przeżyć bez, bez obsesji, bez rytuałów, a dwa, że w sumie no, nie jest takie groźne, że może faktycznie jest, jest nieprzyjemny, ale mogę, mogę po prostu go znieść. Tak? Dziękuję Ci za uwagę i jeśli masz jakieś pytania, napisz do mnie. Pozdrawiam, cześć.